Rozpoczynamy pierwszą część konferencji prasowej po meczu Dziki Warszawa, PGE Spójnia Stargard. Z nami trener Krzysztof Szablowski oraz Nikola Radočević. Nikola, we'll start with you, if you can say some words after the game.
Okay, first, I'm glad we got this win on my first game. It's very important for our atmosphere, for my confidence also. So it was tough game, and obviously this is my first time here. It's a great home court team with a great fans, and I'm glad we had this important win for us that give us chance to go in a cup.
Thank you very much. Cieszę się, że udało się wygrać tutaj w moim pierwszym meczu, w moim debiucie. Spójnia to jest świetny klub ze świetnymi kibicami. Dla mnie ważna jest ta wygrana z powodu atmosfery, z powodu mojej pewności siebie i teraz czekamy na zwycięstwo w innych meczach. Czy mamy pytania do zawodnika? I think that's it, Nikola. Thank you very much.
Can leave?
Yes,
Thank you.
Trenerze, w takim razie, jeśli mogę też o kilka słów poprosić.
Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, bo było nam bardzo potrzebne, a też było widać po chłopakach, jak bardzo chcą wygrać, bo mieliśmy 3 porażki ostatnio, tym bardziej właśnie, jak powiedział Nikola, była to też, cały czas jest szansa na to, by do tego pucharu awansować, chociaż nie wszystko zależy od tego wyniku dzisiaj, teraz naszego, ale jeszcze czekamy na wyniki innych meczów. Bardzo trudny mecz, ja chciałbym powiedzieć, że skończyło się wysoką różnicą, ale to był bardzo trudny mecz i naprawdę musieliśmy dużo kombinować, szczególnie mając problemy z faulami, chociaż trener Urlep też musiał kombinować, bo szybkie faule jego wysokich zawodników, no każdy, to taki sport, każdy musi tutaj te szachy jakoś porozkładać. Cieszę się, że nam się udało to zrobić troszkę lepiej i finalnie wygrać, ale mecz był bardzo trudny. Na tej hali nie gra się łatwo przed kibicami.
miejscowymi, którzy są bardzo żywiołowi i to super, bo to się fajnie wtedy, są fajne widowiska. Cieszę się, że tych kilku kibiców naszych również dotarło nas wspierać. To jest bardzo miłe i zawsze fajnie się gra przy ich też wsparciu, no gramy dla kibiców. Także bardzo trudny mecz z ważnym zwycięstwem, bardzo ważne nasze przełamanie. No i jestem bardzo zadowolony z tego, jak zagraliśmy jako drużyna, 24 asysty. Cieszę się, że Nikola jest z nami, bo nasza gra w tej chwili dzisiaj wyglądała już inaczej, jeśli chodzi o zespół, i liczę na to, że tak będzie z każdym kolejnym meczem.
Dziękuję bardzo, trenerze. Pytań nie widzę, w takim razie dziękuję bardzo za udział w konferencji.
Dziękuję.
Rozpoczynamy drugą część konferencji prasowej. Z nami trener Andrzej Urlep oraz Paweł Kikowski. Trenerze, jeżeli mogę prosić o krótkie podsumowanie.
Dwie rzeczy. Pierwsza, gratulacje dla Dzików. Pokazali bardzo dobrą zespołową koszykówkę, jak zespół musi grać, jak zespół musi walczyć. To jest pierwsze, a drugie, chcę naprawdę przeprosić kibiców. Ja nie mam, nie jest to mój zwyczaj, ale dzisiaj naprawdę zasłużyliśmy na wszystkie gwizdki, które się zdarzyli po meczu. Myślę, że zagraliśmy bardzo słaby mecz. Zawsze jak zespół tak gra, to jest wina trenera i na pewno jest moja wina, że zagraliśmy taki mecz. Decyzja, że zagra Davis, to też była decyzja, jak się pokazało, niedobra. Straciliśmy po prostu zespół, który mieliśmy. No, zobaczymy. Musimy sobie po prostu zabrać do kupy i zrobić to, co zespół powinien zrobić.
Dziękuję bardzo, trenerze. Paweł, jeżeli też mogę prosić o kilka słów.
No na pewno gratulacje dla Dzików, bo grali bardzo dojrzale, konsekwentnie. To jest drużyna, którą bardzo ciężko się goni, bo oni grają długie akcje, cierpliwie szukają tych najlepszych pozycji dla siebie.
No, mieliśmy plan, żeby poprzechwytywać troszeczkę i zaatakować mocno, natomiast grali bardzo dobrze, popełnili nie za dużo strat, dodatkowo też 24 asysty, no ale to też jeśli się trafia, no to też jest łatwiej, tak? Wesson dzisiaj zagrał prawdopodobnie mecz sezonu swój, no a my skutecznością może nie powaliliśmy i praktycznie wszystkie statystyki gdzieś tam są podobne, oprócz asyst i skuteczności, więc na pewno jeśli się rzuca 66 punktów u siebie, to ciężko o zwycięstwo. Natomiast tak jak mówię, Dziki zagrały bardzo dobrze, bardzo dobrze w obronie. I cóż, no, naszym najlepszym punktem to na pewno byli kibice. Także dziękujemy im za doping, za wsparcie w tym meczu, ale nie dowieźliśmy tego. Ale cóż, no, sezon się nie skończył, może w pucharze nie zagramy, ale mamy całą drugą rundę jeszcze i oby była dla nas lepsza niż ta pierwsza. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czas na pytania. Patryk, zacznijmy od Ciebie.
Panie trenerze, właśnie mówi pan o nowym koszykarzu. Skąd decyzja, żeby on się tutaj pojawił w zespole i jak ocenia pan jego przygotowanie, kiedy on będzie realnie mógł pomóc drużynie?
Ja już powiedziałem, że decyzja była, że on zagra, a nie Cooper. Nie mamy szóstego obcego, tylko pięć ich może grać i dzisiaj zagrał on. On był z nami. Myślę, że jakby się widać, że fizycznie jest nieprzygotowany i myślę, że jak się przygotuje, że może coś więcej dać.
A co dalej z Cooperem? On zostanie, odejdzie?
Zobaczymy, co będzie.
Co się stało w ogóle z drużyną w tych trzech ostatnich meczach? Bo naprawdę nieźle zaczynacie, a później jest coraz gorzej.
Nie, ja myślę, że zagraliśmy słaby mecz z Lublinem, że zagraliśmy bardzo dobry mecz z Stelmetem. Niestety nie wstrzymaliśmy tego do końca i na pewno dzisiaj słaby mecz, także przeplatamy lepszy mecz z gorszym meczem. W jaki sposób straciliśmy to, co powiedziałem, straciliśmy to, co było dla nas ten zespół, tą chęć, to wspieranie drug drugiego.
A jak widzi pan przyszłość, tą drugą rundę? Wydaje się, że ona będzie trudniejsza, bo tutaj u siebie będą trudne mecze z czołówką.
Czyli to ja myślę, że naprawdę my w pierwszej rundzie dużo lepiej graliśmy na wjeździe niż u siebie. Także to gracz u siebie, gracz na wjeździe, jak się pokazuje, nie jest żadna duża przewaga. I to nie tylko mi.
Na pewno trudnie, na pewno będzie bardzo trudna walka z każdym zespołem. W tej lidze nie ma zespołu, którego możesz zlekceważyć. Z każdym zespołem będzie po prostu walka.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze więcej pytań? Pytań nie widzę. W takim razie panowie.